Cześć! Dziś troszkę o gramofonie. Gramofonie, który jest mega popularny, który ma mnóstwo pozytywnych opinii i recenzji w internecie i chciałem się sam przekonać, co w nim jest takiego, że tak bardzo go lubicie. A mowa oczywiście o Rega Planar 3 RS Edition. No i cóż, po tych paru dniach z tym sprzętem i dość intensywnych odsłuchach swoich ulubionych płyt, no mogę stwierdzić, że chyba wiem, o co chodzi, bo tak naprawdę nie jest to sprzęt, który zaraz po wyjęciu z pudełka robi jakiś, wiecie, efekt wow, ma jakiś tam mega detal, który od razu zwraca uwagę, albo jest jakimś tam designerskim majstersztykiem. Nie, on oczywiście wygląda świetnie, no ale ten efekt wow to jest coś innego. To jest po prostu to, jak on gra, ta jego muzykalność, tak to nazwijmy. Moim zdaniem ten sprzęt po prostu daje przyjemność, czystą muzyczną przyjemność. Taką, która nie wymaga analizowania sceny, pasma, separacji, bo wszystko jest tam, gdzie trzeba. I działa tak, jak powinno. Po prostu kładziesz płytę, igła siada, ty siadasz i słuchasz muzyki. W mojej ocenie jest to gramofon bardzo muzykalny. I właśnie to słowo muzykalność wracało do mnie za każdym razem. I tak jak zawsze analizuję gdzieś sobie nagrania przy tych cyfrowych sprzętach, tak tutaj po prostu nie analizowałem nic. Słuchałem. Nie szukałem detali. One po prostu były, bez nachalności, bez przesady. Pojawiały się jako taka, nazwijmy to, naturalna część przekazu. W Planarze 3 RS Edition naprawdę fajnie słychać różnego rodzaju smaczki. Takie, wiecie, drobne niuanse. A to w wokalu jakieś tło, a to skrzypnięcie palca po strunie, jakieś brzmienie studia w tle nagrania. Nie, że to, wiecie, wszystko jest na wierzchu, nie wszystko podane na tacy, ale dokładnie tyle, ile trzeba by poczuć, że masz kontakt z czymś realnym. No bo w sumie słuchanie winyli to jest taki realny kontakt z muzyką, a nie z plikiem. I tak też na to trzeba patrzeć, słuchając winyli. No trzeba, ja przynajmniej tak na to patrzę. No dobra, no to tam po tych moich zachwytach pewnie chcecie wiedzieć, jak to gra tak troszkę dokładniej. No więc bas jest delikatnie ocieplony, ale nie zamulony. Czuć, że to analog, ale no w bardzo dobrej formie, rytmicznej, żywej. Średnie pasmo, poukładane, naturalne, nie narzucające się. No i góra, nieco wygładzona, ale dzięki temu słucha się tego z ogromnym komfortem.
To nie jest taki sprzęt do efekciarskiego grania, tylko do, nazwijmy to, zasłuchania się. I uwierzcie mi, że miałem kilka takich kawałków, które no, znam na pamięć i tak jak często mówię, że odkrywam coś nowego, tak tutaj po prostu jakoś zwyczajnie przyjemniej mi się ich słuchało. Oczywiście nie jest to sprzęt bez wad. Jeśli o mnie chodzi, no to taką, która mnie troszkę poirytowała albo zwróciła szczególną uwagę, jest fakt, że przewody, które są zintegrowane z tym gramofonem, no są moim zdaniem za krótkie. Zobaczcie, no ja tutaj nie mam nie wiadomo jakich odległości między sprzętem, bo komoda jest raczej wąska, no ale nadal ten przewód jest za krótki, by cokolwiek z nim zrobić. No więc trzeba kombinować. No i jest to taka mała irytacja, no ale w sumie nic wielkiego, chociaż w sprzęcie tej klasy człowiek po prostu oczekuje większej swobody. Cała reszta to po prostu przyjemność. I nie jestem w tych wrażeniach odosobniony, bo gdzie nie spojrzysz, tam Planar RS3 Edition no, zbiera mnóstwo pochwał. What Hi-Fi regularnie umieszcza go na listach najlepszych w swojej klasie. Inni chwalą za brzmienie, za jakość wykonania, za niezawodność, a ja chyba powiem prościej. To jest sprzęt, który po prostu gra i którego bardzo chce się słuchać. No więc jeśli ktoś zapyta mnie, czy warto kupić ten gramofon, no to ja powiem, że jeżeli szukasz sprzętu, który da Ci przyjemność ze słuchania muzyki, tę analogową przyjemność, no to jest to strzał w dziesiątkę. I nawet ten krótki przewód RCA da się gdzieś tam, wiecie, przymknąć na to oko, bo w momencie, w którym położycie igłę na winylu, to można o tym wszystkim najzwyczajniej w świecie zapomnieć. Dzięki za dziś, do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i innych cudach, które są tutaj potrzebne, żeby szerzyć dobre wieści o sprzęcie audio, czy nieść dobrą nowinę. Trzymajcie się.